Gdzie ty spotykasz te kobiety? Gdzie ty spotykasz te kobiety jako odpowiedź na wszelkie twoje bolączki? Musisz zmienić miejsce spotykania kobiet, rozumiesz? Ponieważ porządnej kobiety nie spotkasz w dyskotece, w pubie, na ulicy, na siłowni, w pracy, w klubie, w klubie fitness, na zajęciach jogi, na zajęciach z garncarstwa, w kościele. Nie, ponieważ kobiety, po prostu natura kobiet jest wszędzie. Wszędzie, mój drogi. Wszędzie jest taka sama. I jest ale gorąco. I ty nic z tym nie zrobisz. Rozumiesz? Nic z tym nie jesteś w stanie zrobić. Kumasz? Czy nie kumasz? I <laughs> zmiana miejsca, w którym spotykasz kobiety, wcale nie jest gwarancją tego, że będzie ci łatwiej. Wcale nie jest gwarancją tego, że będzie ci prościej. Wcale nie jest gwarancją tego, że mm, nie będziesz miał różnych e, problemów i różnych e, niesnasek, różnych wyzwań. I dziewczyna będzie bardziej współpracująca. E, czy ją weźmiesz z opuszczonej przez Boga wioski, w jakimś transylwańskim lesie, to to dalej jest kobieta. I mm, szukanie jej niedoświadczenia, naiwności jako sposobu na to, żebyś ty nie musiał pracować nad sobą, jest skrajnie egoistyczną rzeczą. A ja akurat jestem za tym, żeby mężczyzna był mocny, a nie żeby wykorzystywał słabości kobiety do tego, żeby zwyczajnie byłoby, byłoby mu z nią łatwiej współpracować. Ach, na pewno są miejsca pewne bardziej ryzykowne lub nie. Oczywiście, że tak. Tylko widzisz, powiem ci tak. Jeżeli ty będziesz słaby, to nie martw się, kobieta na poziomie ominie cię szerokim łukiem. Jeżeli masz pewne deficyty emocjonalne, których, nad którymi nie pracujesz, udajesz, że nie ma tematu, spokojnie. Kobieta wysokich lotów ominie cię bez problemu. Ponieważ kobieta ze swojej natury musi dążyć do tego, co zapewnia największe szanse przetr-, przetr-, <clears throat> przepraszam, przetrwania. Jeżeli ty jesteś słaby, jeżeli ty nie wierzysz w siebie, jeżeli ty masz dziury w samoocenie, jeżeli ty wykazujesz naiwność, ponieważ kobiety chcą trzech rzeczy od mężczyzn: bycia mężczyzną, który jest atrakcyjny dla innych kobiet, bycia mężczyzną, który nie daje się łapać na kobiece gierki i bycia mężczyzną, który potrafi od tak wymienić ją na inny model, bo nikt nie lubi desperatów.
Chyba że osoby, które na tym korzystają, ale zakładam, że ty nie chcesz być osobą, na której będą inni korzystać, bo inaczej byś nie oglądał mojego kanału, gdyż moje treści są dla ludzi, którzy już mają jak to, jako takie pojęcie w świecie i potrzebują czegoś więcej niż pięć sposobów na to, jak napisać do dziewczyny na Instagramie. Ponieważ goście, którzy tego uczą, często nie powiedzą ci wielu rzeczy, jak to naprawdę działa. Tak jak dostałem kiedyś komentarz, że masz jakieś badania na to, że po tobie widać, że, y, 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 że na profilu randkowym widać, że ty sobie nie radzisz z dziewczynami, czy nie? Bo ja poznałem dziewczynę i moi koledzy też poznali dziewczynę. Baranku Boży, skoro masz tą swoją wspaniałą dziewczynę, to po kiego... Po co? Ty siedzisz na moim kanale. Po co? Skoro jest taka cudowna, ty tracisz czas, piszesz jakieś wypracowania, żeby mi odpowiedzieć na to, jak bardzo ja się mylę. Naprawdę? To ja jestem ciekawszy od twojej wspaniałej dziewczyny, którą poznałeś przez neta? Naprawdę? A, dlatego na moim kanale nie ma komentarzy, bo po pierwsze, ja, ja rozwiązuję temat, yy, wypełniam go. Po drugie, yy, uważam, że zostałem tylko komentarze, które potwierdzają to, co mówię i są zgodne z prawdą. Jeżeli ktoś opowiada jakieś banialuki w komentarzu, to ja to, to ja to usuwam, bo uważam, że jeżeli ja bym to zostawił, jeszcze w tej skali mogę to jakoś zatrzymać, to jest tak, jakbym się pod tym podpisywał, a ja prowadzę tutaj raczej kanał bardzo ekspercki dla ludzi, którzy, których niech ten content szuka. Więc widzisz, to nie jest kwestia tego, czy ty zagadasz ją tu, czy tam. Zwłaszcza, że teraz kobiety nie są głupie. Nigdy tak naprawdę nie były głupie. Gwarantuję ci, że najbardziej wyuzdane la- dyskotekowe laskojady w ciągu dnia są bardzo poważnymi paniami. Niektóre są paniami z korporacji, niektóre serwują ci z uśmiechem na twarzy kanapeczki, a ja widzę, ja widzę, ja widzę te panie na dyskotekach, jak potrafią się naprawdę zbetonować totalnie do spodu. Ale w tygodniu. E, tak, mm, K P I, K P I, R O S, K P I. Mm, e, dobrze, ustaw te taski na Slacku, ale weekend jest... Klaszczą szybciej niż u Rubika. Już była taka piosenka, gdzie Rubika klaskali, no. E, taki, taki polski tam kompozytor, to twórca piosenek chyba. I no.
Więc widzisz, to tak nie działa. Bo zobacz tak. Często mężczyźni patrzą na to z złej strony. Moim zdaniem. Ja wychodzę z założenia. Jak coś się jebie, to zacznij od siebie. I nie będę ci mówił, że musisz, e, musisz najpierw zrobić sześciopak, zarobić mnóstwo pieniędzy. Choć oczywiście tego ci życzę, wszyscy na tym skorzystamy, im więcej bogatych ludzi, tym lepiej. E, a wielu z was robi fantastyczne rzeczy, robicie świetne rzeczy, macie mega talent. Ja często jestem w szoku, jak ciekawi ludzie do mnie przychodzą, z jakimi talentami i którzy nie doceniają do końca swojej wartości przez to, że nie mają doświadczenia akurat w tej dziedzinie albo poświęcili się całkowicie pracy, nauce, studiom, później się budzą w wieku trzydziestu paru lat, niektórzy przed trzydziestką i nagle coś utyka, tak? Bo te relacje nie rozumieją pewnych rzeczy, bo y, właściwości swojego umysłu, które wykorzystali do budowania swojego kariery, sukcesu finansowego, które dały im sukcesy, kompletnie działają w relacjach z kobietami. I wtedy wchodzę ja. Ja wam to tłumaczę, jak to działa. Tylko u mnie się pracuje na procesie takiej transformacji, a nie w procesie wykładu tego, co ty masz robić, jak ty masz robić, ponieważ ja pracuję na poziomie przyczyn. Moim celem jest to, tak jak na mentoringu, link do niego jest w opisie tego filmu, klikasz więcej pod tytułem tego filmu i tam masz link. Sorry, że ta regułka taka, taka sztuczna, ale muszę ją po prostu powtarzać dla osób nowych, które może nawet nie wiedzą, że jest możliwość pracy ze mną i rozwiązać swoje problemy w relacjach z kobietami raz na zawsze u źródła, a nie tylko mieć emocjonalne bugi w swoim systemie, które powodują, że wypierdzielasz się kołami do góry przy najprostszych tematach, albo jesteś w związku, który niby jest wszystko fajnie i ty nawet nie wiesz, że laska cię ugotowała już jak żabę, a ty myślisz, o, związek działa, bo jest seks. Nie, to, to, to tak nie działa. Więc widzisz, problem nie jest to, gdzie ty znajdziesz tą kobietę. Że ty znajdziesz porządną kobietę, dziewicę, kurwa, u, która mieszkała w domu na kurzej łatce i tata, i tata Rumcajs ze strzelbą na orzechy trzymał ją, kurwa, na celowniku, żeby nie dała, żeby czasem nie zdławiła się innym siusiolkiem niż twój. To tak nie działa. To tak nie działa. Widzisz, możesz, nie ma złe, nie ma złej pogody, jest tylko nieodpowiednie ubranie. Więc możesz albo liczyć na to, że znalezienie odpowiedniej kobiety sprawi, że ty nie będziesz miał problemu, albo liczyć na to, że staniesz się odpowiednim mężczyzną, który sam swoją postawą będzie odpulał od razu te negatywne panie i przyciągał do siebie te panie, którym jest żywo zainteresowany. Rozumiesz? Co jest lepsze? Siedzieć, kurwa, oglądać pogodę? Czy mieć zawsze przy sobie parasolkę? No właśnie. Nawet w aucie.
Słuchaj, słuchaj uważnie, zastanów się nad tym. Czy lepiej być mocnym, czy liczyć na to, że w końcu trafisz i może się uda?